Kolejna część uroczystości. Zapraszam na scenę pana doktora Witolda Bobryka, który wygłosi krótki rys historyczny dotyczący generała Ryszarda Kuklińskiego.
Dzień dobry. Proszę Państwa, ja będę chciał tak w krótki sposób umieścić postać pułkownika Kuklińskiego, bo jakoś tak bardziej się przyzwyczaiłem mówić niż generała, nie dlatego, że nie mam szacunku, tylko on tak funkcjonuje powszechnie w literaturze i w naszej świadomości, nawet na tej tablicy. Szkoda, że nie dożył tego momentu, w którym został awansowany do stopnia generała brygady. To jest wielka przykrość, <clears throat> jaka na pewno ze strony Rzeczpospolitej spotkała generała. No ale umówmy się, że będę mówił pułkownik Kukliński, bo w ten sposób funkcjonował on, prowadząc swoją działalność w latach 70. To nie był łatwy los. To trzeba powiedzieć, bo my zapominamy, my tak łatwo odbiegamy, ale pułkownik Kukliński nie miał łatwego żywota. Jak Państwo wiecie, urodził się w 1930 roku, czyli 9 lat przed wybuchem wojny. W momencie, kiedy wojna się kończyła, miał 15 lat. Dla niego ta wojna była tragiczna, bo zginął jego ojciec w Sachsenhausen. Sam, jak wspominał, jako czternastolatek brał udział w Powstaniu Warszawskim i po zakończeniu wojny wylądował we Wrocławiu, no bo gdzie miał się w Warszawie w morzu ruin podziać. Zaczął pracować jako robotnik. No więc sobie wyobraźmy, 15-letni chłopak, który utracił właściwie rodzinę, zaczyna swój start od pracy. Dlatego dla niego jakimś takim wyjściem było pójście do wojska, bo w tamtym czasie armia zapewniała mu jakiś byt. W 1947 wstępuje do szkoły wojskowej i tu no tak zgodnie z ówczesnym hasłem nie matura, lecz chęć szczera zrobi z ciebie oficera. Maturę osiągnął dopiero w 1960 roku. Dlaczego to mówię? Żeby zwrócić Państwu uwagę na to, że on tak z punktu widzenia ludzkiego temu systemowi wiele zawdzięczał. Z punktu widzenia ludzkiego.
Ale to nie było dla niego istotne. Dla niego istotny był los kraju. I to był niewątpliwie człowiek niezwykle inteligentny, bo mimo że poszedł w młodym wieku do wojska, mimo że poszedł w takich czasach do wojska, nie zrobiono z niego automatu do wykonywania rozkazów. To jest bardzo istotne. On rozumiał skutki podejmowanych decyzji. I to skierowało go w stronę współpracy z wywiadem amerykańskim. Nie potrzeba lepszego życia, nie potrzeby finansowe, tylko potrzeba zrobienia czegoś dla kraju. Czyli uprzedzenia Amerykanów o planach, jakie ma Układ Warszawski, bo w rzeczywistości może to zapobiec wojnie. Jeżeli przeciwnik wie, czego może się spodziewać, może się odpowiednio do tego przygotować. I to jest najważniejsze. I proszę zwrócić uwagę, człowiek, który jest w sztabie generalnym, który tak z punktu widzenia ludzkiego no wiele osiągnął. On startował jako ten 15-letni chłopak, który dorabia sobie pracą rąk własnych i w wieku 40 lat on jest oficerem sztabu generalnego. Ma ustabilizowaną sytuację zawodową, ma ustabilizowaną sytuację życiową, ale to nie jest dla niego istotne. I chciałbym też zwrócić jeszcze na taki szczegół uwagę. Mianowicie to on podejmuje w 1971 współpracę z wywiadem amerykańskim. To te starsze osoby niech sobie przypomną, jak ta Polska wyglądała wtedy. To jest taki, <laughs> ja bym powiedział, ciemny PRL, bez jakichś wielkich możliwości. To nie jest to, co jest 10 lat później, kiedy dochodzi do tej rewolucji Solidarności, do powstania masowego ruchu. To jest okres, no, nieciekawy, możemy powiedzieć, w dziejach Europy i w dziejach szczególnie naszego bloku, bo my też zapominamy. My pamiętamy pierwszego sekretarza Breżniewa z dowcipów i z tego, jak on już właściwie nie rządził, rządził za niego Susłow. Ale 10 lat temu to był potężny człowiek. Zapominamy, że to nie był polityk, tylko to był wojskowy.
I według mnie, a to jest moja opinia, Związek Radziecki poważnie traktował możliwość kolejnego konfliktu zbrojnego. To nie było tylko w celu mobilizowania własnych sił, to nie było tylko po to, żeby straszyć Zachód, ale oni poważnie brali to pod rozwagę. A więc trzeba było podjąć takie kroki, żeby temu przeciwdziałać. I Ryszard Kukliński, który znalazł się we właściwym miejscu, podjął decyzję współpracy z obcym wywiadem, informowania obcego wywiadu o planach. I ja tu nie używam słowa szpieg, tu nie można użyć słowa zdrada nawet, tu nie można użyć słowa złamanie przysięgi, bo ja Państwu powiem to, co mi kiedyś dziadek powiedział. Pamiętaj, że w konflikcie wewnętrznym żołnierza przysięga nie obowiązuje. To jest automatyczne rozwiązanie. Nie wiem, czy jest złamanie przysięgi, przysięga na wierność <clears throat> innemu państwu. On się kierował racją tego kraju. Tak, jak ją najlepiej rozumiał i tak, jak najlepiej mógł ją zrealizować. I jest niewątpliwie tym jednym bardzo istotnych elementów, którzy przyczynili się do załamania tego systemu. Bo rzeczywiście nie był jedynym źródłem informacji dla strony amerykańskiej, ale był ważnym źródłem informacji. I dzięki niemu oni te puzzle mogli poskładać w całość. Jak się szacuje, choć nie wszystkie dokumenty są odtajnione, ale jak się szacuje, ponad 40 tysięcy stron dostarczył Amerykanom, nie licząc opinii. Proszę Państwa, to jest potworna liczba informacji. Sami Amerykanie podkreślili, to była kopalnia informacji na temat planów Układu Warszawskiego. To, co docierało do Warszawy, to, co przechodziło przez ręce pułkownika Kuklińskiego, mieli Amerykanie. Ale proszę sobie wyobrazić 10 lat życia w zagrożeniu. To nie jest tak, bo my sobie, no fajnie, szpiegowo, prawda, szpiegowo. Film można ładny nakręcić. No nawet ładny nakręcono. Ale może jeszcze bardziej ładny nakręcić, ale bardziej sensacyjny.
Coś w stylu Hansa Klossa z tymi wszystkimi sztuczkami filmowymi. Ale proszę sobie wyobrazić, to tak ładnie nie wygląda. To jest życie w ciągłym napięciu i możliwość ciągłej dekonspiracji. I Państwo, jakbyście tak pobieżnie nawet przejrzeli, to nie ma takiej możliwości, że szpieg nie wpada. Wcześniej czy później ktoś, kto informuje, przepraszam, że użyłem tego nazwy szpieg, ale odniosłem do całej grupy, wcześniej czy później wpadnie. To nie ma możliwości. To żyjesz w ciągłym zagrożeniu, że możesz zostać wykryty, możesz zostać zdekonspirowany. Jest taka piękna scena, która rozpoczyna film, a może nie piękna, tylko tragiczna, ale to znana, Olega Pienkowskiego, w jaki sposób zlikwidowali go. Zresztą Suworow podobnego typu opisy w swoich pracach zamieszczał. Miał przestrzec innych chętnych do podzielenia się informacjami z przyczyn różnych, ale bardzo często ideologicznych, przed próbą nawiązania kontaktu. I niewątpliwie też zapominamy, że on olbrzymią, pułkownik Kukliński olbrzymią rolę odegrał w latach 80-81, informując Stany Zjednoczone o planach i Związku Radzieckiego, i planach Polski, ponieważ to mogło spowodować, że Amerykanie mogli wywierać presję. Natomiast tragedia pułkownika Kuklińskiego, bo to <laughs> jest postać tragiczna, nie z tego, co robił, tylko w ten sposób, w jaki został później przez Rzeczpospolitą potraktowany. Polega na tym, że na dobrą sprawę myśmy o nim zapomnieli. Czy został odznaczony? Nie został. Awansowany dopiero pośmiertnie. No, to jest miłe dla niego, ale, że tak powiem, człowiek by się bardziej cieszył z tego, gdyby żył. Skazany na karę śmierci, wyrok zamieniony na 25 lat więzienia z urzędu, możemy powiedzieć, bo zniesiono karę śmierci, prawda? Jest automatycznie zamieniany. I gdyby nie nacisk Amerykanów, to nie wiem, czy Rzeczpospolita <laughs> przez długi czas by tą sprawę była w stanie załatwić. Dobrze, że załatwiono, ale szkoda, że musiał być nacisk zewnętrznego, żeby tą sprawę uregulować.
To o nim ładnie powiedział Zbigniew Brzeziński, doradca prezydenta Cartera, że to był pierwszy polski oficer w NATO. I tak go należy traktować. Nie wiem, dlaczego używa się w jego przypadku określenia zdrady, złamania przysięgi. Nie było tego. On wybierał zgodnie ze swoimi możliwościami, ze swoim rozeznaniem, z tym, co jest w stanie zrobić, to, co może dobrego uczynić dla kraju. I to zrobił. Jest tu takie ciekawa jest wypowiedź generała Jaruzelskiego, że jeżeli on jest bohaterem, to kim my jesteśmy? Pamiętajmy, że od początku próbowano robić czarną legendę. A no właściwie to on pracował na dwie strony, a właściwie to on robił dla pieniędzy i nie sam się zgłosił, tylko zwerbowano go, jak był w Wietnamie, służył 8 miesięcy w misji dyplomatycznej w Wietnamie, wojskowej misji. Nawet przeglądałem przyzwoite podręczniki, w których ta wersja funkcjonuje, że służył od 67. Przecież dokumenty nie pozostają wątpliwości, że przy okazji rejsów, które no, w sumie były rozpoznaniem przyszłego pola walki, złożył ofertę Amerykanom informowania o zamiarach Układu Warszawskiego. Dobrze, że doczekał rehabilitacji. Dobrze, że doczekał przywrócenia stopnia pułkownika. Szkoda tylko, że w takich okolicznościach. I chciałbym jeszcze raz podkreślić to, o czym powiedziałem na początku. To był człowiek, który Polsce Ludowej zawdzięczał wiele, ale który nie kierował się interesem osobistym, tylko interesem kraju. Bo doktryna radziecka była dla nas przerażająca i on rozumiał to. Te dwóch rzutów, że właściwie Amerykanie mogą zatrzymać drugi rzut, po prostu bombardując Polskę pociskami atomowymi.
I właściwie nic by nie zostało z tego kraju. To była przerażająca wizja, ale wizja możliwa do realizacji. To nie było tak jak pisanie sobie bajek, prawda? Albo spekulowanie. To była, <laughs> chciałem powiedzieć, ale powiem, wokół Breżniewa banda generałów, którzy jeszcze raz chcieli odnieść wiktorię. I jednym z takich osób, które uniemożliwiły im to, był pułkownik Kukliński. I chwała mu za to. Ale pamiętajmy, że z punktu widzenia ludzkiego on naprawdę bardzo dużo ryzykował i zapłacił, bo wiecie Państwo, jeżeli komuś ginie przypadkowo w niewyjaśnionych okolicznościach dwoje dzieci, to jest przypadek, ale jeżeli komuś takiemu jak Kuklińskiego dwoje w niedługim odstępie czasu dzieci ginie w niewyjaśnionych okolicznościach, to dziwny przypadek. I według mnie zapłacił olbrzymią cenę, natomiast najgorsza była ta, że na zrehabilitowanie musiał czekać długo, a na dobrą sprawę tego, co dla niego było może najważniejsze, czyli awansu na wyższy stopień za to, co zrobił, już nie doczekał. Dziękuję bardzo.